I tutaj brat robi podejście drugie następnego dnia z siekierką.
I tutaj mniej więcej powinno być dobrze, tak patrząc na tym.
Mhm.
Czy ja się przebiję dzisiaj? Przebiłem się.
No, idzie.
Lubię dużo niż wczoraj, wiesz?
Mhm, czyli co, nabrało jeszcze.
Jest grubsza ruśnik niż wczoraj.
Mhm, mhm. No, słyszę tam chlupanie już. No. No.
To mi się urywa. Boję się, żeby, wiesz, żeby nie zgubić tego ostrza.
Mhm.
Dobra, jest w miarę krótko. Patrzył się tu, czy nie?
Nie.
Nic więcej nie zrobię. Ua.
To od teraz liczymy, dobra.
Ua. Nie wejdę więcej, bo mi się siekiera rozwaliła, ci powiem, wiesz?
Mhm.
No i chcąc, nie chcąc, też ręce mam niezanurzone. Po prostu się nie zmieszczę.
Dobrze. Już prawie minutę siedzisz. Z nogami dwie.
Słucham?
Z nogami jak wszedłeś, to już 2 minuty, a bez tego jedną. Prawie. No, teraz będzie jedna.
Co jedna?
Minuta.
Jak siedzę cały, tak?
Tak.
Okej.
A całe nagranie to już 7 minut. No. Ale wyrąbałeś.
Wyrąbałem, wyrąbałem. Większy bym zrobił, gdyby się siekiera nie zepsuła.
Mhm.
Zobacz, co się zrobiło. To się ułamało, widzisz? I wiesz, i nie chcę stukać, bo stuknę, pęknie lód i to mi wpadnie do środka i szukać tego pod wodą, to wiesz.
Mhm. Mhm, mhm. No już z półtorej minuty. Nie, nawet więcej.
Stopy jedynie mi zimno, tak ci powiem to wcale.
Mhm. Teraz są 2 minuty. No bo to te ochraniacze właśnie trzeba mieć na nogi.
Plus minuta z nogami, tak, samymi.
Z nogami to plus minuta, tak.
Nie interesują się nami, no i w sumie dobrze.
Luz.
Ognisko mają.
A trzecia minuta dochodzi.
Dobra. Spróbujemy 5, nie dłużej.
Mhm. Chyba miejsca starczy.
Myślę, że tak.
Mhm. No, jest trzecia minuta.
Jak czwarta minie, to powiesz, dobrze? Tak żebym miał orientację.
Mhm. Mhm, mhm. <clears throat> Jako kamerzysta to tak patrzę, że w sumie cały czas to samo ujęcie, niby nic ciekawego się nie dzieje, ale to właśnie tu chodzi o tą walkę o wytrzymanie.
Wiesz, pewne rzeczy dobrze jest nakręcić na jednym ujęciu, bo widać, że wiesz, jest ciągłość, nie jest oszukane.
Mhm.
Jak Hitchcock kręcił taki dokument o zbrodniach hitlerowskich, to też właśnie jak pokazywał, to były, że było dużo, jakoś tak pamiętam moment, dużo zwłok jakoś było, prawda? To też wszystko na jednym ujęciu, tak żeby ktoś, wiesz, go nie posądził, że skompilował z różnych miejsc.
Mhm.
Tylko żeby było widać, że właśnie, wiesz, jest to w jednym miejscu, jest tyle trupów.
Spoko. Czwarta minuta.
Dobra, no to jak piąta się skończy, to wychodzę. 5 plus 1 z nogami, 6 to myślę, że starczy ci.
Bardzo przyzwoicie. Dobra. Zaraz zobaczymy.
Możesz tych strażaków później też złapać na przedostatnim ujęciu. Znaczy, Aruś, jak będę wychodził, to możesz ich złapać, żeby wiadomo było, że też byli i siebie też złap kawałek, żeby było widać, kto filmował, dobrze? Złap, złap.
Ach, jak dam radę, dobra.
Pewnie, że dasz radę, co nie dasz rady.
Mhm.
Co, z pół minuty jeszcze?
20 sekund. No i już.
No i wychodzimy.
Chciałeś mieć prawdziwe morsowanie, to masz.
A! Sam samowystarczalny.
Mhm. To prawda, samowystarczalny. Brat biegnie. O.
Co?
A nie, nic, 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 nic. Wszystko w porządku. Tam w oddali panowie strażacy.
Powiem ci, że klapki by się jednak przydały, wiesz?
Czekaj, panowie strażacy w oddali.
Siebie też złap, Aruś, na ujęciu.
Tutaj brat. A tutaj ja.
O. Jak założę bluzę, może być ostatnie ujęcie.
Spoko.
Bluzę, koszulkę. Oj, tyłem naprzód założyłem.
Spoko. To może jeszcze rzut na okolice.
O, i finito. Pomachaj. No.